Witam i zapraszam do obejrzenia krótkiej recenzji czternastej odsłony serii Moriarty. Mangi, w której wielki plan mistrza zbrodni wkracza w swoją ostateczną fazę, a to oznacza zakończenie trwającej już od pewnego czasu konfrontacji dwóch niezwykłych umysłów. Sherlock otrzymuje od królowej Wiktorii zadanie powstrzymania wroga imperium za wszelką cenę. William zdaje sobie więc sprawę z tego, że jedynym wyjściem z całej tej sytuacji jest jego śmierć. Nie wie on jednak, że jego oponent zrobi wszystko, aby temu zapobiec, bo uważa go za swojego przyjaciela. Każdy fan serii, decydując się sięgnąć po ten tytuł, otrzyma więc porcję treści, która potrafi trzymać w napięciu do ostatniego kadru, chociaż sam początek nie zwiastuje nadmiaru wrażeń. Pierwsze kilkadziesiąt stron to bowiem duża dawka nacechowanych różnymi emocjami dialogów. Dopiero później na scenę wkracza mocniejsza akcja. Zaprezentowane tu wydarzenia nie są może jakoś nadmiernie zaskakujące, ale i tak z wielką przyjemnością obserwuje się to, jak twórcy sięgają po pewne motywy z twórczości Doyle'a i dostosowują je do własnych potrzeb. Kolejnym plusem tomiku jest zaprezentowana złożona relacja Sherlocka i Moriarty'ego. Słynny detektyw w dużej mierze rozumie i aprobuje ideały Williama, niekoniecznie zgadza się jednak z podejmowanymi przez niego działaniami. Z jednej strony chce go powstrzymać, z drugiej zrealizować jego plan zmiany imperium. Moriarty tom czternaście jest więc naprawdę bardzo dobrym zakończeniem pewnego etapu opowieści, stanowiąc jednocześnie wstęp do dalszej intrygującej fabuły. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie na temat tej mangi.